Witajcie, dzisiaj pokażę wam, jak w łatwy i szybki sposób nagrać muzykę na iPoda, iPada czy iPhone'a, ogólnie na urządzenia Apple. Dobra, a więc żeby nagrać muzykę, będziemy potrzebowali oficjalny program właśnie tej firmy, który nazywa się iTunes. Można go pobrać oczywiście ze strony producenta. Mam nadzieję, że każdy wie, o co chodzi, ale mniejsza. Ja posiadam na moim iPodzie już muzykę, ale była ona zgrywana z innego komputera. W takim wypadku ona zostanie usunięta, ponieważ iPod, iPad, iPhone synchronizuje się tylko z jedną biblioteką. A teraz mam nowy komputer, dlatego to wszystko się usunie. Dobra, teraz do rzeczy. Tutaj mamy takie rozwijane okienko, więc rozwijamy sobie. Wciskamy tutaj opcję dodaj do biblioteki lub po prostu kontrol plus O. Następnie szukamy naszej muzyki. Ja mam tutaj cztery kawałki na potrzeby filmu. Klikamy sobie otwórz czy Enter. Następnie potrzebujemy kliknąć tutaj takie okienko, takie, taką opcję iPod. Następnie wchodzimy w zakładkę muzyka i wciskamy tutaj przycisk synchronizuj muzykę. Tutaj otrzymamy komunikat, czy na pewno chcesz usunąć istniejącą muzykę, filmy, programy T V, książki i dźwięki z tego iPoda i synchronizować z tą biblioteką iTunes. Czyli chodzi o to, co, co ja przed chwilą mówiłem. A więc klikam usuń i synchronizuj. Dobra, w takim wypadku klikam tutaj na dole po prawo zastosuj. Zatwierdzam ponownie wymaż i synchronizuj. I czekam. Archiwizuję. Musimy chwilkę poczekać, bo ten proces chwilę trwa. Tutaj nie ostrzegaj mnie ponownie, zaznaczam, ok. Jak widać, tutaj się kopiują już moje kawałki. Czekamy, czekamy. Synchronizacja się zakończyła. Jak widać, możemy sobie kliknąć i sprawdzić, czy muzyka się znajduje na urządzeniu. Czyli klikamy tutaj muzyka pod zakładką na moim urządzeniu. Jak widać, muzyka się zgrała i teraz można odpiąć iPoda, iPada, iPhone'a od komputera i bez problemu słuchać sobie wgranych kawałków. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, proszę zostawcie jakiś komentarz, jakąś łapkę w górę, czy, czy cokolwiek, żebym widział, że coś się dzieje. Życzę miłego dnia, życzę miłego wieczoru. Do widzenia, cześć, pozdrawiam, strzałeczka.